No, ja nie wiem, prokuratura się zajmowała 6 czy 8 miesięcy, pan lepiej wie, tą sprawą, no ale może tam tak naprawdę no, nie było się do czego przyczepić. Może akurat okazało się, że te zarzuty, które były przedstawiane, pani dyrektor, ja wiem, nie znam całości akt sprawy, nie były na tyle ważne, na tyle trafione, aby akurat prokuratura się tym zajmowała. Ja też jestem zdegustowany faktem, iż prokuratura tak długo zajmuje się tą sprawą. Uważam, że powinna ona zostać rozstrzygnięta. Zostało popełnione przestępstwo, bądź nie zostało popełnione przestępstwo i sprawa załatwiona. I są inne możliwości dochodzenia swoich roszczeń, dochodzenia swoich praw przez pracowników Miejskiego Domu Kultury. Natomiast żenującą rzeczą jest to, że tutaj siedzimy na tej sali wszyscy, że państwo angażujecie moją osobę, angażujecie osobę pana sekretarza, że dzisiaj doszło do takich nieprzyjemnych sytuacji, za które pan jest również odpowiedzialny i pani Małgorzata Więcek, że dwie pracownice Urzędu Miejskiego, bo ja jestem do tego przyzwyczajony, ale one nie są przyzwyczajone, były bardzo mocno zestresowane, że były przestraszone państwa zachowaniem. Państwa zachowaniem. My mówimy tutaj, pan mówi o zachowaniu pana prokuratora Marka Wełny, a proszę sobie przypomnieć, jak się pan dzisiaj rano zachował i pani Małgorzata Więcek. Ja jestem przyzwyczajony do agresji, również jestem przyzwyczajony do agresji ze strony dziennikarzy, ale te osoby niekoniecznie są przyzwyczajone do takiej agresji.
Mamy nagrane to, panie burmistrzu, także nie ma problemu.
Także bardzo proszę, myślę, że pan jest dżentelmenem i podejdzie pan na górę i przeprosi pan panią Ilonę i panią Paulinę za dzisiejsze zachowanie. Być może pani Małgosia Więcek również to uczyni. Bardzo was o to proszę, mnie przepraszać nie musicie. Dziękuję. Czy są jakieś pytania jeszcze?
Nie, nie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.